Głęboka uprawa. Ten typ prac to prace, które najbardziej ukażą nam walory drzemiące w skrzyni CMATIC. W połączeniu z systemem C M O S mamy ciągnik, który jest właściwie zbalastowany, ma dobrane właściwe ciśnienie w ogumieniu, a skrzynia CMATIC dba o to, aby komfort, efektywność oraz spalanie były jak najniższe. Ciągnik wyposażony w C E B I S możemy obsługiwać za pomocą przycisków, używając wszystkich funkcji ciągnika, ale również zamiast używając tych wszystkich przycisków możemy zaprogramować sekwencję. Wtedy naciskając jeden przycisk sterujemy wszystkimi funkcjami zaprogramowanymi do danej maszyny. Dojeżdżając do uwrocia naciskamy jeden przycisk. Po zawróceniu naciskamy jeden przycisk. Maszyna nam się sama obniży i możemy kontynuować pracę. Ciągniki z przekładnią CMATIC posiadają ustawienie dropa, czyli tak zwanego docisku silnika. Możemy wybrać tryb Eco lub tryb Power i w zależności od tego, jaką ustawimy procentową ilość docisku silnika, jesteśmy w stanie ograniczyć maksymalne obroty silnika. Przekłada nam się to bardzo mocno na wydajność oraz na spalanie paliwa. Tutaj jest przykład. Pół hektara na dropie Eco mamy wydajność trzy hektary na godzinę, a spalanie siedemnaście litrów na hektar, czyli zużycie paliwa osiem i pół litra. A przy, na tym samym polu ta sama praca przy trybie Power mamy dziewięć litrów ogólne spalanie, czyli siedemnaście przecinek dziewięć litra na hektar, ale wydajność jest większa. Za chwilę zademonstruję, jak to wygląda podczas pracy na polu. W doborze właściwego poziomu drop pomaga system C M O S. Będzie dbał o to, aby ten drop był dobrany idealnie. Jednak sami możemy również ten drop sobie dopasowywać do panujących warunków na polu i do aktualnego obciążenia silnika. Zaczniemy sobie od jazdy na trybie drop trzydzieści pięć procent. Za pomocą joysticka jesteśmy w stanie w bardzo prosty sposób przełączyć się pomiędzy dropem Power a dropem Eco.
Mamy zadaną prędkość dziesięć i pół kilometra na godzinę. W dropie Eco prędkość obrotowa silnika to tysiąc pięćset obrotów. Silnik ma w tym momencie obciążenie w okolicach dziewięćdziesięciu kilku procent. Drop silnika działa tylko w momencie osiągnięcia obciążenia silnika na poziomie stu procent. W przedziale prędkości obrotowej tysiąc czterysta do tysiąc sześćset obrotów silnika Axion osiąga maksymalny moment obrotowy. I z tą prędkością obrotową silnika bez problemu utrzymujemy zadaną prędkość dziesięć i pół kilometra na godzinę. Drop silnika pozwala na wykorzystanie pełnego momentu obrotowego silnika.